Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Jeżeli gdzieś Państwo jako przedstawiciele mieszkańców uważacie, że sposób, bo tak rozumiem, tego, co się dzieje w szpitalu, jest niewłaściwy, to ja, proszę Państwa, informuję, że ja jestem gotów ustąpić ze stanowiska. To nie stanowi żaden problem dla mnie. Także proszę rozważyć, jeżeli Państwo uznają, że tak jest, to bardzo proszę.
Proszę Państwa, ostatnie decyzje wojewody w sprawie naszego szpitala mińskiego omal znowu nie doprowadziły do protestów społecznych. Kobiety, wydawało się, że pójdą na ulicę. Na szczęście wojewoda się zreflektował i w mińskim oddziale położniczym mogą rodzić kobiety. No, jest tam część oddziału covidowego, ale połowa mniej więcej jest dla noworodków. To pierwsza dobra rzecz. Druga sprawa to za obietnica dyrektora szpitala i całego ośrodka naszego leczniczego, że będzie przyjmował do SOR-u wszystkich, którzy się zgłoszą, jeśli będzie zagrożone życie. Co potem? No, może nawet operacje będą robili, mimo że i chirurgia również jest covidowa. Mówił o tym, odpowiadał na pytania dyrektor, ale musimy posłuchać sami, co miał do powiedzenia, bo ja mogę dużo, dużo mówić, ale to nie będzie sedno sprawy. Chodzi o styl, w jakim sposób dyrektor Martyniak odpowiadał na pytania radnych powiatu. Przyznam, że byłem czasami zażenowany.
Na chwilę obecną przy olbrzymim wysiłku personelu, podkreślam to raz jeszcze, w zmniejszonych składach osobowych, które wynikają z zachorowań, z kwarantan, szpital i przychodnia funkcjonuje. Koordynację między szpitalami prowadzi Narodowy Fundusz Zdrowia. Są szpitale obok, które nie otrzymały takich decyzji od wojewody i one powinny przejąć obowiązki oddziałów, które zgodnie z decyzją wojewody zostały przeznaczone dla pacjentek również ciężarnych. Karetki wożą pacjentów między szpitalami i gdzieś ta pomoc musi być dostarczona. Mam nadzieję, że zdążymy się przygotować na to, że będziemy mogli pomoc wnieść we właściwym czasie. Żaden szpital nie koordynuje ruchu pacjentami pomiędzy szpitalami. Otrzymujemy zadanie, wykonujemy je Pozostałe szpitale muszą przejąć ciężar, który wynika z tego, że jeden z oddziałów został dedykowany do określonej sytuacji.
Ja przepraszam, ale tak dla porządku chciałbym podkreślić, że my nie zamykamy szpitala. Szpital został decyzją wojewody przekształcony w szpital covidowy. To tak a propos, żeby była pełna jasność.
Ponieważ no, słyszę różne informacje. Jeśli osoba umiera zarażona, która była zarażona na wirusa COVID, jak ta osoba jest zabezpieczana? Bo też słyszałem, że rodzina już tej osoby nie może zobaczyć. Tak? Nie może się z nią tak bezpośrednio jakby w ten sposób, nie wiem, zobaczyć, pożegnać, że ta osoba jest w jakimś podwójnym, przepraszam, no, worku. Jak to wygląda tak po prostu od środka, bo to są bardzo trudne sprawy.
To znaczy tak, nie przytoczę dokładnie procedury, bo jej nie pamiętam. Zasada jest taka, jak pan radny powiedział, że jeżeli, nie chcę opowiadać w tej chwili, ale to nawet ciała poddawane są kremacji, tak? Nie ma ostatniego pożegnania. Te wszystkie elementy izolacji osoby zmarłej muszą wystąpić. Te procedury są wydane też do zakładów pogrzebowych, są przestrzegane. Ja po prostu tej procedury, żeby krok po kroku powiedzieć, nie pamiętam.
Mhm.
Wiem, że ona funkcjonuje, została wydana już w okresie wiosennym. Tylko wtedy nie było takich skali zdarzeń.
Dobrze, dziękuję.
A czy też jest prawda, że właśnie są jakieś zalecenia, żeby ewentualnie no, mieć na uwadze, że będzie duża, większa liczba zgonów i żeby tutaj no, być przygotowanym na taką sytuację?
Odpowiadając, jak działa mechanizm postępowania z osobą zmarłą w szpitalu. Nie byliśmy i nie jesteśmy przygotowani na bardzo dużą śmiertelność. Co przez to rozumiem? W każdym szpitalu są tak zwane pomieszczenia promorte, gdzie do czasu odbioru przez zakład pogrzebowy przebywa zmarły. I my też te pomieszczenia mamy. Jak do tej pory ruch osób, które zmarły z różnych przyczyn, Odbywał się według ustalonej procedury i nadal się odbywa i nie dotarły do mnie informacje, żeby następowało jakieś, bardzo to są trudne słowa, magazynowanie zwłok na terenie szpitala.
Czy w szpitalu mińskim zostały odnotowane zgony covidowe?
Musicie Państwo rozróżnić pewną statystykę dla mieszkańców i dla osób zmarłych spoza terenu powiatu. Osoba, która, a mieliśmy przypadki na oddziale śmiertelne z powodu zakażenia, znaczy ja teraz nie znam treści wszystkich przyczyn, które były na tym oddziale, ale wszystkie są w związku z COVID-19, tak? Może nie bezpośrednią przyczyną, ale w związku. Więc przypadki śmiertelne u nas były. Nie wiem, ile osób z tych, które odeszły, było mieszkańcami naszego powiatu. Nie pamiętam też ilości osób, które zmarły. Mogę oczywiście te dane przygotować, ale w tej chwili ich nie posiadam.
Jeżeli na terenie powiatu mińskiego dochodzi do zgonu i jest to podejrzenie zgonu związane, znaczy podejrzenie zakażenia wirusem SARS-CoV-2, kto jedzie? Czy mamy takich lekarzy? Oczywiście nie chodzi mi o personalia, ilu mamy takich lekarzy na terenie naszego powiatu, co mówić mieszkańcom, bo takie pytania się pojawiają.
Gdzieś jest lekarz do stwierdzenia na zewnątrz. Ja nie wiem, kto to jest i nie wiem, jaki jest do niego kontakt, ponieważ w szpitalu to sami wydajemy orzeczenia w stosunku do swoich pacjentów. Jeśli chodzi o ustawę, która mówi o orzekaniu, wydawaniu zgonu, to mówi się, że lekarz, który ostatni miał kontakt z pacjentem. Co do zasady, interpretując to, przyjmuje się, że jest to podstawowa opieka zdrowotna. Przypominam Państwu, bo często wydaje mi się, że Państwo zapominacie o tym, że ochrona zdrowia w powiecie mińskim to jeszcze 47 POZ-ów.
Wobec przekształcenia oddziału ginekologiczno-położniczego i oddziału chirurgicznego covidowski, w których szpitalach pacjenci niekowidowi będą mogli otrzymać potrzebną pomoc? Czy w instytucjach podległych wojewodzie funkcjonuje komórka zajmująca się przemyślaną dyslokacją chorych niekowidowych? Jeśli tak, prosimy o wskazanie kontaktu. Zgodnie z zaleceniami Wydziału Zdrowia Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego z dnia 27 października 2020 roku chorych podejrzanych o COVID powinien być hospitalizowany w w oddziale dedykowanym dla chorób podejrzanych.
Tutaj Państwo mówicie o rzeczach, których naprawdę ciężko jest odpowiedzieć, no bo to, co powiedział Pan dyrektor, wskazać szpitale. Dzisiaj są te wskazane, a za godzinę dostajemy informację z Sokołowa, że mają dodatni COVID i żadnej pacjentki naszej nie przyjmą. Węgrów zamknął się niedawno z dnia na dzień. Garwolin ma te same problemy, więc tutaj my musimy się postarać, żeby te nasze pacjentki jednak mogły w jakiś sposób rodzić w tym Mińsku. Tym bardziej, że nie każdą pacjentkę z akcją porodową da się gdziekolwiek odesłać z Mińska. Bo jak coś się dzieje, to nie wiem, kto się podpisze pod tym, żeby ją transportować 30 czy 50 kilometrów gdzieś do szpitala, nawet jeżeli tam będzie miejsce.
Ja chciałbym poznać opinię pana dyrektora, bo rozumiem, że to stanowisko było konsultowane zarówno z panem dyrektorem jako zarządzającym całą placówką, jak i pan dyrektor bezpośrednio z zastępcą swoim do spraw medycznych. Chciałbym poznać stanowisko pańskie.
Nie ma regionizacji. Można rodzić praktycznie w każdym szpitalu. Nie ma czegoś takiego, że szpital, że jest się przywiązanym. To jest taka zasada. Jak jeden wyjmuje, no to drugiemu dokładam, tak? Czyli wy bądźcie w gotowości w pierwszym rzucie do obsługi powiatu miejskiego. Na przykład. To jest moje osobiste zdanie. W przypadku szpitala Ministerstwa Spraw Wewnętrznych MSWiA w Warszawie, który jest poziomem, chyba czwartym poziomem zabezpieczenia covidowego. My prawdopodobnie od jutra będziemy trzecim ze względu, znaczy od soboty będziemy trzecim ze względu na specjalistykę. Zamknięto szpitalny oddział ratunkowy, traktując go tylko jako niejako izbę przyjęć dla pacjentów chorych na COVID. Nasz szpitalny oddział ratunkowy funkcjonuje w systemie ratownictwa medycznego. Co przez to należy rozumieć? Koordynator ratownictwa medycznego i zespoły ratownictwa medycznego, założenie jest proste, bo nikt tej ustawy ze względu na COVID nie zmienił. Transportuje chorego do najbliższego szpitalnego oddziału ratunkowego. I teraz do nas trafi pacjent chirurgiczny, być może zdrowy, trafi na SOR. SOR-y, proszę Państwa, z założenia posiadają sale zabiegowe, gdzie mogą wykonywać nieskomplikowane zabiegi. Jeżeli trafi tutaj, pojawi się kolejna komplikacja, bo na pewno będzie miał udzieloną pomoc. Jeżeli będzie trzeba operować, lekarze staną przy stole operacyjnym, dokonają operacji. Pacjent po tej operacji powinien być natychmiast ewakuowany do szpitala zielonego, tam gdzie nie ma osób zakażonych. Tak jak kobieta, która urodzi u nas, natychmiast powinna być przewieziona do szpitala, w którym nie ma chorych, żeby nie była zakażona. To dlaczego ci pacjenci tak leżą?
Wprowadzono szybkie testy, one są na SOR-ze, wymaz wykonuje się szybki, właściwie tam po paru nastu minutach jest wynik. Jeżeli pacjent jest dodatni, to mamy zalecenie i procedurę, że wtedy mamy wykonać test. Ale mamy też pacjentów, którzy przychodzą, test wychodzi ujemny, a objaw kliniczny jest dodatni. Tak? I wysyła i pobiera lekarz, kierując się swoją wiedzą i doświadczeniem, zleca test. Na testy, proszę Państwa, w ostatnim czasie czekaliśmy do 5 dób. Są wśród Państwa osoby, które doświadczyły tego czekania i niepokoju. I ci pacjenci są na SOR-ze, czekają na wynik, bo nie są dodatni, więc nie mogę ich wsadzić na oddział, gdzie są wszyscy chorzy. Nie mogę. Nie mogę też ich przenieść na oddział zdrowy, bo być może są chorzy. Nie mam dwóch oddziałów internistycznych, nie mam dwóch oddziałów chirurgicznych i dwóch oddziałów ginekologiczno-położniczych, bo mam 90 osób na zwolnieniach dla tych oddziałów. Więc wyobrażać sobie można bardzo dużo. Ja zapraszam większość, żeby sobie osoby, które mają wątpliwości, ubrały się w kombinezon i przeszły się na wycieczkę po szpitalu. Mówiono, że szpitale czwartego poziomu, tu w przypadku Mazowsza to jest szpital MSWiA, zostanie powołany koordynator do kierowania ruchem chorych COVID. Super osoba, prawda? Tu mamy wolne łóżko, tu przewozimy podejrzanego, tam zakażonego. Tydzień temu mój zastępca starał się odnaleźć tą osobę. Nie odnalazł. Liczy się zawał, udar, to są minuty. Nie posiadamy w szpitalu oddziału kardiologicznego, żeby zmierzyć się z zawałem, bo to jest pierwszy poziom. Nie posiadamy też oddziału neurologicznego, aby zmierzyć się z wylewem, tak? Ten pacjent powinien natychmiast być przewieziony do właściwego oddziału. Co robi lekarz? Ten lekarz, który ma jednocześnie przyjmować pacjentów w SOR-ze. Nie żaden inny. Nie ratownik czy pielęgniarka, która chodzi, tylko ten lekarz. Ten lekarz bierze telefon do ręki, bierze listę i dzwoni po szpitalach, czy pan przyjmie pacjenta. Czy pan doktor przyjmie pacjenta? A jakie objawy? A my nie przyjmiemy, bo mamy zakażenie. Bo zamknęliśmy oddział, bo zrobiliśmy postępowanie epidemiologiczne i wyszło nam, że wszyscy idą na kwarantannę, a może nie mamy personelu, dlatego mamy postępowanie takie. Nie wiem. Różnie, ja nie chcę gadać głupot.
My tu, gdzie mieszkamy, jest to szpital powiatowy. I pytania mieszkańców są, nawet pytać to ginekologii, to pani pytała pani Walas, pani radna. Znaczy, to pana wyjaśnienia. No właśnie, co w chwili porodu jedzie karetka i nie wiedziemy, gdzie wieziemy?
Ja rozumiem sytuację ciężką, tylko to mówię jeszcze raz, idzie weter. To idzie weter, że szpital powiatowy, patrzymy, bo to powiat, nie zarządzający z góry, który mówi, że szykujcie łóżka, tylko powiat powiatowy sobie nie radzi. Tak są, mówią niektórzy mieszkańcy.
Zakładam i staraniem naszym jest to, aby jak najdłużej utrzymać dostępność do wszystkiego, co jest niezbędne, czyli od diagnostyki obrazowej po porady specjalistyczne. Ja nie planuję ograniczenia dostępu żadnego. Jeżeli personel nie zachoruje, a może, bo to też są tylko ludzie, jeżeli będę miał do wyboru i będę musiał przesunąć pielęgniarki czy lekarzy z innych miejsc na oddziały, to będę te decyzje podejmował bez względu na to, czy to się będzie ładnie wyglądało, czy źle, wybierając mniejsze zło. Z kolei jeżeli gdzieś państwo jako przedstawiciele mieszkańców uważacie, że sposób, bo tak rozumiem, tego, co się dzieje w szpitalu, jest niewłaściwy, to ja, proszę państwa, informuję, że ja jestem gotów ustąpić ze stanowiska. To nie stanowi żaden problem.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?